Cześć, siemano wszystkim, z tej strony Renowski, witam was w kolejnym odcinku. Ehm, kurde, jak ta seria się miała nazywać, już nie pamiętam. Skleroza. Minecraft dziesięć lat później, czy coś takiego. O, tak, miała się seria chyba nazywać. Tak, dzisiaj postaram się wyjść stąd, z tej kopalni, żeby nie było tak nudno. Bo ja bym chciał też coś innego jeszcze zwiedzić. Po co to robię? Tam mnie bardziej kusi, bo tam coś jest, tylko kurde, w sumie mówię, że wyjdę z kopalni, a ja tu się bardziej w dół staram jeszcze zejść, widzę. Mamy trzy diamenciki jeszcze. No i chyba bezsensownie tu schodzę. A może? Mhm. Cześć. Hyc, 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 hyc. Dobra, ślepy zaułek. Czekaj, ja tu korci mnie to rozwalić, bo ostatnio w takim czymś diament był. Kurde, mamy już takie E Q zasrane, że nic nie łapiemy już nawet. Hmm, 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 hmm. Dobra, nie, musimy wychodzić do góry, do góry, do góry, cały czas do góry. Szlak. Zaraz to ja stąd w ogóle nie wyjdę. Kurwa. Co, nadziałeś się? Okej, bo muszę zjeść znowu. Co to było? Hej no.
Gdzie to kurwa jest ten szkielet pieprzony? Coś wydało dziwny dźwięk. Tylko nie mam pojęcia, gdzie to było. No jakbym villagera jakiegoś słyszał, ale toż to jest niemożliwe, żeby, żeby one były pod ziemią, nie? Wiedźma chyba tu jest, nie? Tak. Ej, ja chyba zginę od wiedźmy. Ja pierdolę, nie! Nie, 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 nie. No to co? To musimy zacząć wszystko od nowa. Króliczki. Tylko najgorsze w tym wszystkim jest to, że jest noc. Kurde no. Diamentowy kilof, diamentowy miecz, trzy kolejne diamenty. Wszystko poszło się jebać. Bo mi się zachciało walki z wiedźmą. Oj, w sumie to by było do odzyskania. Wystarczy, że teraz bym e, sprawdził. Nie, ach, tak, sprawdzę. Nie sprawdzę dokładnych koordów. Kurde, no. I w takich chwilach też się odechciewa grać.
Mu, mu, mu. Mieliśmy tyle potrzebnych rzeczy, nie? No nie mogę sobie tego darować. Jak gówniarz się <laughs> zachowałem. Totalny. Kurde, znowu. Wszystko od nowa craftuj. Mhm, daleko tu do skały jest, widzę. <clears throat> Mocna ta wiedźma była, nie? Naprawdę mocna. Przecież ja miałem i tak już całego żelaznego seta, nie? To masz co? Masz żelazny i później jest diamentowy. Nie ma chyba nic lepszego. Znaczy, może i teraz jest, nie wiem w sumie. Znowu mamy jakieś jaskinie. Emerald. Chuj mi ten emerald teraz. Nie wykopię go drewnianym kilofem. Tam jest żelazo. To i tak muszę kamienny zrobić najpierw. Nie, no trudny początek mam w tej gierce, nie? No, mamy węgiel. Dobra, bo już, już chciałem ten, drewno przepalać na, na węgiel. Jezu, czekajcie, trochę wam pochodnie jedno, bo tu nic nie widać. No co mam kurde powiedzieć? Podłamałem się, podłamałem się. Dobrze, nie wymyśliłem sobie serii hardcore, bo już byśmy mieli po serii. <laughs> No nic, no nic. Dawaj te patyki. Tak, węgiel. Po co sobie dwa kilofy zrobiłem? Nie wiem, nie pytajcie mnie. Nie, lepiej, lepiej wykopmy najpierw żelazo. Akurat fajnie, bo dzionek się zrobił. Enderman, tego też bym wolał nie zaczepiać.
Ja pierdolę, jeszcze zaraz zginę drugi raz. O, kolejne żelazo, super. Chociaż tyle. Starczy nam na dwa piece. Chciałem zrobić dwa, żeby było szybciej. Ale w sumie to jaki to problem. Wyrzućmy sobie to od razu. Dobra, niech to będzie i tak. Kurde, na tych jagódek tyle już miałem i one też spoko. Kurde, wyrzuciłem ten mieczek, bym sobie teraz... No jeszcze ten mi tu idzie. Ja pierdzielę, kurde, zginę drugi raz. To zobaczycie. Żarcie jeszcze muszę przepalić. Dobra, mam już i na to, i na to jak coś. Kilof. Mieczyk. Wyrzuć to, kurwa, nie chcę tego widzieć. Kopię tego emeralda. Chociaż on to jest najmniej wartościowy w tym momencie dla mnie. Poczekamy jeszcze, poczekamy jeszcze. Robię sobie pochodni, poczekamy, żeby się przepaliło to mięsko kolejne. Czekaj, to sobie wywalę do góry gdzieś, to tu, to tu, to tu. Zabiorę sobie tego, tego, tego cra- crafting table'a.
No jak, jak widzicie, mój entuzjazm już minął. Po tym, co się stało na początku tego odcinka. Dobra, w sumie to też sobie mogę zabrać, to się zestakuje, nie? Zestakują się piece, tak. Wychodzimy na powierzchnię, idziemy zwiedzać. Może znowu trafię na jakiegoś fajnego cave'a. Kurwa, gamoniu ty. No wybuchnij. Dobra, nie wybuchłeś. Nie wybuchłeś, to mamy proch chociaż z ciebie. <clears throat> Be, be. Ej, mało wypada żarcia z nich. To jest ten cave, co tu byłem, tak. Skoro to jest ten, to idziemy dalej. O, mamy kolejną, mamy świnki nawet. Spoko, żarcia sobie zaraz tu natłukę. Czekajcie chwilę. Dobra, nieważne, mi tu telefon brzęczy, ale nic ważnego. Gdzie jest ten królik? Jestem ciekaw, czy z królika wypada jakieś żarcie. Królicza skóra. Mamy też krowy. Czy mniej żarcia pod dostatkiem. Ej, co to jest? Kto to jest? Jest jakaś budowla. Ale ja się boję ich zaczepiać. Chociaż żebym miał diamentowe cokolwiek, nie? A tak to co ja im kurwa zrobię? Mogę ich po piętach co najwyżej posmyrać. Dobra, zbiorę sobie tu ziemię. Żeby mieć... Kurwa mać. Co za uparty. Idę w tego cave'a chyba. Czy ja tu nie byłem? Nie, no chyba nie tym cave'em schodziłem, nie? W ogóle, no mam jedną sztabkę żelaza, tylko to jest lipa. Bo byśmy sobie mogli... Tam jest Enderman, jest więcej żelaza na pewno.
Dobra, możemy sobie tu zejść, bo mamy jak wyjść. Na pewno, bo jest... Jest, jest, jest. A jak się nic nie zmieniło, to Enderman mnie nawet nie zaatakuje. Miedzi nie zbieram, bo to chyba bez sensu. Eee, czego ja nie mam tu żadnego bl- tego bloku do... Super. Super. Dobra, tam jest woda, czekaj, momento. No. Ja jestem załamany moim poziomem gry teraz. Ale ja wiem, dlaczego tak już mi słabo idzie. Głodny się zrobiłem. Jeszcze z plus minus osiem minut i trzeba iść coś zjeść. O, tu możemy jeszcze niżej zejść. Tylko pytanie, no kurde, ale no muszę się dozbroić, bo będzie powtórka z rozrywki, jak z to wiedźmą, nie no. Wiem, że to nie jest teraz jakieś zbyt pasjonujące, jak ja tu sobie łażę i kopię żelazo. I, i mam nadzieję, że znajdę diamenty. Jaki tu jest poziom? dwudziesty, no to... Nie, diamenty chyba od szesnastego, nie? Występują. Czy od dwudziestego? Boże, jeszcze tego tu brakowało. Mm-hmm. No nic, znowu musimy piecykowo postawić. Hmm. Gdzie ja mam to żelazo? W jednym żelazo, w drugim żarcie niech się przepala, bo trochę bida jest znowu. Kurde, no już naprawdę się głodny zrobiłem. Baraninkę sobie przepalmy, bo mamy jej sporo, więc fajnie będzie. Dobra, cztery żelaza. szesnaście. Ile ja potrzebuję żelaza na całego seta? Jak sobie nie postawię crafting table'a, to się nie dowiemy. trzy, pięć, osiem. Uuu, sorry. dwanaście z tymi, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia dwa, jeden, dwa, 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 trzy, dwadzieścia cztery bodajże potrzebujemy. Ja chciałem sobie jeszcze wiaderko zrobić. Tu jest żelazo jeszcze, ja pierdzielę.
Nie, to był teraz Enderman. To nie była żadna wiedźma właśnie. Nie, patrz na mnie, tu sobie tylko. Tylko sobie kopię. Mamy dziewięć, no to mamy dwadzieścia cztery na seta. Kurde, nie starczy mi na wiaderko. Nie starczy mi na wiaderko, no szkoda. Chyba że na szybko tu jeszcze, dopóki to się przepala. Połażę, zobaczę, czy tu gdzieś nie ma więcej żelaza. No jest. W takim trochę dupnym miejscu. Tylko dwa? Ja pierdzielę. No jeszcze zaraz się popatrzę w Endermana, to już w ogóle będzie. Gdzie mam pochodnie? Dobra, mam już na wszystko. Tak na wszelki wypadek, jakbym nie miał jednak, to już mam. No, tu się skończyła na szczęście droga, bo już właśnie nie mam takiego umiaru, żeby zawrócić czasem. trzynaście. Buciki, starczy na klatę, starczy. Czyli jeszcze hełm albo kakakask, jak to woli, co ja robię. Czy to sobie przepalę. I pięć zaraz przerzucimy do tego piecyka i będzie szybciej. Tylko że to mam pojedyncze, sobie od razu opierdzielę.
Pewno jest noc. Ha, no i co? I, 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 i. Dobra, dziewięć. Czapkę muszę, tak? Teraz mi na wiaderko starczy, super. O chuj mi to. Nic, skończyło się przypalać. Tu jeszcze jedna sztabka. Możemy sobie dupnąć. Co? No w sumie to już będziemy kończyć kolejny odcinek, bo już jest i tak ponad dwadzieścia minut, a tak celuję zawsze optymalnie, żeby było dwadzieścia minut. Nie wiem, mi się najlepiej takie materiały tak dwadzieścia, dwadzieścia pięć minut maksymalnie ogląda jakoś. Eee, no i dlatego nie ro-, nie staram się nie robić dłuższych, a że ostatnio był dłuższy, to teraz będzie kapkę krótszy. Tak więc jeśli Ci się spodobało, zostaw komentarz, lajka oraz zasubskrybuj kanał, a my w tym miejscu kończymy i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!